Good morning, everybody, and welcome to the conference. Say it's a great pleasure for me to be here in the great historic city of Warsaw in Poland again.
Doczekaliśmy dziesiątej edycji konferencji Chief Data Officer Forum. Swoją drogą czas szybko leci. Kiedy zaczynaliśmy dziesięć lat temu, sytuacja była zupełnie inna. W firmach nie było osobnych działów data, nie było Chief Data Officerów. Wszystko było pod parasolem I T. Przez te lata firmy dojrzewały, firmy budowały swoje poważne podejście do tematu danych, tak aby dane były zasobem strategicznym, czymś, za co odpowiedzialność musi wziąć biznes.
Jakie wyzwania nowoczesne organizacje dzisiaj podejmują w związku z danymi, do których mają dostęp i co jeszcze mogą wokół tych danych zrobić.
This technology, it's rapidly becoming an integral part of our personal and professional life.
Tym wszystkim tematom, budowaniu ładu i sensu w organizacji danych, budowaniu wartości za pomocą danych, temu jak dane mogą dostarczać insighty dla biznesu, poświęcona jest nasza konferencja i w dzisiejszych prezentacjach w całym dniu poruszaliśmy wiele tematów, ale widać było, że temat A I, także popularny dzisiaj, coraz bardziej dotyczy również ludzi od danych i musi być tematem, który poważnie adresują przedsiębiorstwa. Dziesiąta edycja Chief Data Officer Forum to również po raz pierwszy konkurs C D O Forum Awards, w którym nagradzamy najciekawsze projekty w obszarze data, jak również liderów, Chief Data Officerów, którzy są pewnym wzorcem, inspiracją dla innych.